Siemano wszystkim, z tej strony Dejmian i witam was w mojej nowej serii pod tytułem Let's Play The Island Castaway. Co mogę powiedzieć o tej produkcji? Jest to gra przygodowa wyprodukowana w 2010 roku przez białoruskie studio Aven. Gra łączy w sobie prostotę i elementy RPG-ów, przygodówek i chodzi w niej o przetrwanie na bezludnej wyspie. Gra posiada polskie napisy, dzięki czemu nie będzie takich problemów jak przy serii The Walking Dead.
What a strange place. It feels like a bad movie.
<laughs>
Knife?
Dobrze, bez podtekstów erotycznych.
What are you gonna do with the knife, Nick?
Sorry, baby, but this is the only way to get off the island.
The only way? You're crazy.
Składanie ofiar.
No!
To ja tam powinienem być, a nie on.
Is he serious? What's going on here?
Ale to chyba jakaś wizja?
Ugh, so much for a...
Tom, 32 years old. Tom sells cars and he's good at it. He tries his best in everything in his life and often succeeds. Of course, it's tiring to live such a life.
No, zwykły, normalny
After
Where am I?
koleś, który pojechał na wakacje i no cóż, nie udało się.
Oh, it looks like a cliche tropical island.
Dobrze, zobaczmy, co tu mamy. Klikaj na przedmiot, aby go podnieść. Banany. Jakaś gwiazdka. No, jakiś koleś.
Tom, you're alive.
John, 40 years old. John is a linguist and specialist in dead languages. Like many scientists, he can sometimes act absent-mindedly. He has studied ancient writings for many years. One day, the academic Senate decided to send him to the research center in Oceania. John was not a happy camper about this.
<laughs> John!
Niespełniony naukowiec.
What's this place?
Naukowiec, co mogę tak powiedzieć?
Our shipwrecked? Remember the giant wave?
Mówmy po imieniu, lingwista.
Oh, yeah.
There are more survivors. Let's find them.
<laughs> We have one more survivor.
O, mamy pana z wizji.
Nick, 28 years old. Nick is a sailor who cooks. Nick is an orphan, or at least he thinks so. He's been a sailor since he was young. He likes to joke around, and he also thinks he's a...
<laughs> Bardzo szczery koleś.
I know you. Are you Nick?
Yes? Where?
In my dream, never mind.
You've bared a lot.
Stop yapping already. We need to set up a...
Tak, zgadzam się z tobą.
Mike, 48 years old. Mike is a Native American who has never left his home until now. He wanted to see the world, so he went on a voyage.
Z indyjskimi korzeniami, no cóż, nie zgodzę się z tym. Ci tak zwani Indianie byli pierwszymi mieszkańcami Ameryki, dlatego raczej oni powinni się nazywać Amerykaninami, no ale nie wchodźmy w szczegóły.
How's your hat? No dizziness? It means you haven't lost your brains. <laughs> Eat something. You'll feel better.
No, zjemy banana. Zjemy dwa, burżuj. O, żywność regeneruje nam energię.
Nicole, 30 years old. Nicole is a kind and caring person. She's a pediatrician who devotes her life to kids. She also spends a lot of time with Girl Scouts. Nicole ended up on the boat by chance when her...
No, nieudany prezent.
Tom? I'm Nicole. Everyone's soaking wet and freezing. We need to make a fire. Goodness, I hope no one gets a cold.
<laughs> Termometr.
There should be some dry wood around here somewhere. Waves usually leave things on the beach. Free.
Musimy pozbierać gałązki, patyki, gałązki, tak. O, są dwie jeszcze. No więc chodźmy rozpalić ognisko.
Thank you. My hands are numb.
<laughs> Chcesz, to cię rozgrzeję.
I'll make a fire right away.
<laughs> Lingwista chce z nami porozmawiać.
We need a tent. We can use the lifeboat's canvas as a roof. We just need logs. When you find 4 pieces...
O, widać pełna prowizorka. Czekaj, czy ja dobrze widziałem? O, widać, że można robić kolejkę. O. Na razie dwa przedmioty. No, <laughs> niestety więcej nie ma na horyzoncie, więc nie mogę dodać więcej. O, jest kłoda. Kłoda, dobrze. No. Drewno, no kłoda w sumie, więc nie wchodźmy w szczegóły.
Jeżeli bym czasami plótł 3 po 3, to przepraszam was za to, ale czasami ja sam nie wiem, co mówię. <laughs> Najpierw mówię, później myślę. Jest tu może jakaś mapa na M? W opcjach. O, tu jest. Idziemy na wschodnią plażę. I zbieramy kokosy. Ilość dodawanych zadań do kolejki chyba jest nieograniczona z tego, co widzę. Dobrze, jeszcze jedna kłoda. Ogólnie lubię grać w tego typu gry. Bo nie zawsze grafika, jaką gra ma, nie wpływa na to, jaką ma fabułę i czasami zdarza się, że gra z gorszą grafiką ma o wiele lepszy gameplay niż gra o wiele lepszej... <laughs> Boże, co ja mówię, gra z o wiele lepszą grafiką. No ale pozbierajmy te banany. Nazbieraliśmy już wystarczającą ilość kłód i idziemy oddać to. Widać jakieś perły zbieramy. Ciekawe po co. Może będziemy jakieś proszki zrobić z nich, nie wiem. Proszki. Pozbierajmy patyki, niech pani sobie sama pójdzie nazbierać.
Thanks for the logs. Can you help me set up the tent?
Dobrze, rozkładamy namiot. Mamy gdzie spać. Na pięcioosobowy on wygląda, no ale...
Perfect. Thank you.
I dostaliśmy pokój trofeów. Widać chyba tutaj jeszcze nic nie mamy. Łowca dzików, łowca węży. To kiedy indziej się poogląda, co tutaj jest. Aha. Czyli Indianin chce z nami porozmawiać.
There was a box of tools on the lifeboat. Maybe it was washed ashore.
Okay.
Chce, żebyśmy ci przynieśli narzędzia. Pewnie gdzieś na plaży będą leżeć. Aha, musimy zjeść sobie coś. No, tak, żeby 5 zostało. No, starczy na razie. Pozbieramy kłody. No, zapewne będziemy potrzebować znowu następnych. O, jest. Jakieś sloty mamy. Pewnie będziemy mogli craftować różne przedmioty.
Yes, this is the box we need.
Zobaczymy, co tam nam da.
Fishing line, hooks. Here. Do you know how to fish?
O, wędka.
A little.
Don't forget, I'll go look for a shovel in our stuff.
Nie. Dobra, łowimy. Aha, przynęty potrzebujemy. Kiedy indziej połowimy, porozmawiamy najpierw z tym.
I could be wrong, but I don't think Nick is a... I mean, he's not a real sailor. I peeped in the ship's...
It's important to have a good cook on board.
Indianin znowu chce z nami porozmawiać. O, skryba też.
I didn't find a shovel in our things. Look around the...
Następną skrzynkę trzeba znaleźć. Najpierw zobaczymy, gdzie tu mamy iść. Do Nika. To przejdziemy się najpierw do Nika, zobaczymy, co on chce.
<laughs> Nick.
I was taught in the Navy, but I'm not going to help you catch a fish.
Deal.
Kurczę, ale nie mogę złapać ryby, bo nie mam przynęty. Dobra, chodźmy brzegiem, bo przejdziemy obok i tyle z tego będziemy mieli. To co jest?
Look at what I found.
What's that?
This is ancient writings.
A letter?
No idea, but off.
Woda następna. I banany. Coś strasznie szybko te banany rosną. O, jest skrzynka. Pudełko. Teraz jedzmy sobie coś jeszcze. Dobrze. Może dostaniemy łopatę. Będziemy kopać rowy. Ciekawsze jest to, że przed chwilą tamtędy przechodziłem i tego tam nie było. Dobrze.
I found the box.
It's not rubbish.
To nie śmieci.
These are... Here's
Thanks.
O, dobrze, mamy łopatę. Tylko co mamy z tą łopatą zrobić? Aha, w tych dziurach musimy kopać. Rozumiem. Dobra, mamy robaki, możemy łowić. Gdzie jest ryba, bo złapię przynętę. A, mam ciągnąć. Aha, widzę, że żyłka robi się czerwona, jak jest napięta. Dobra, mamy rybę. Złapiemy dwie. Nie, później się w to pobawimy.
<laughs> Great. Everything is simple. What? Try it. Don't forget to show me what you get.
Dobrze. Musimy mieć ogień. Maratończyk. A, czyli tutaj mamy takie różne trofea za wykonywanie zadań. Nie.
Aha, takie ala achievementy za najróżniejsze <laughs> rzeczy. Nie wiem, co powiedzieć. Ale chodźcie oddać mu tą rybkę.
Here's the grilled fish.
Very good. This meal is more nourishing than fruit. It gives you more.
No ale owoce są bardziej dostępne, mi się wydaje. I mniej rzeczy trzeba, żeby się nimi najeść. Mniej czasu, chodzi mi.
I think there is something eastward. Or someone. Too far for me to tell exactly.
Tubylcy?
No problem.
Zaraz ich znajdziemy. Nie chce ktoś coś ode mnie? Nie. Dobrze. I tak bym im nie pomógł. <laughs> Nie no, musiałbym. Perły. Ciekawe, czy tu nie ma jakiegoś biega... Aha, ja już teraz biegnę. <laughs> A, dobra. Pozbieramy, jak będziemy wracać. O, jakaś laska. Nie widzi.
Water. Someone.
Przecież leżysz koło wody, napij się.
The woman from my dream. I'll be back.
Ła, śnią ci się kobiety. Dobra, pozbierajmy teraz banany. Daję banana, to na pewno jej się odechce pić. Albo kokosa. Kokosy w sobie mają mleczko, niech się mleczka napije. <laughs> Banany, mleczko. Boże, o czym ja myślę. Nie wiem jeszcze, ile mi zostało czasu do nagrywania, bo przedłużyłem ścieżkę audio. Dobrze. Chyba tak. Do 30 minut i nie wiem, już za bardzo nie orientuję się, ile już to nagrywam.
I found a woman on the beach.
Take this bottle, but be careful.
Dobrze. Musimy przynieść pani coś do picia. Kurczę, nie ma tu jakiegoś fast travel? Niestety nie. Nie pomyśleli o tym, no ale ta gra dobrze wygląda.
Pewnie ją będziemy musieli zanieść. Przypuszczam.
Thank you. My daughter, Steffi.
<laughs> Stefi, co to za imię,
Have you...
No.
Boże.
There are other survivors. Not.
Amy, 35 years old. Amy is a freelance artist with a romantic vision of the world. She's all...
I'm Amy.
Ogrodniczka, tak?
When the ship started to tumble, we were on the deck.
Pewnie nam tu będzie hodować krzaczki.
A huge wave washed her away.
Nie mówię z czym.
There were 3 lifeboats. Fragments of the first...
Please, calm down. She must... You need to rest.
<laughs> Dobra. Czyli pewnie nasze następne zadanie to będzie odnalezienie jej córki. Tak przypuszczam.
I've made a trap to catch crabs.
Great.
Kraby.
I feel like
No.
Będziemy łapać kraby.
You are a grown-up with a trap.
Szczerze, jadłem kiedyś kraby, jak byłem nad morzem.
a fishing rod?
I powiem, że nawet, nawet.
Use this trap to catch 3 crabs for... Take good luck.
Thanks.
Przepraszam, od razu mówię, jeżeli za szybko przewijam tekst, ale... Szybko czytam, o, tak. Ła, epicka animacja rzutu. Ile to mamy? 3. Dobrze. No cóż, szybko poszło.
Here are the crabs.
Good. It's easy to grill them. Sprinkle lemon juice on the meat when you're done.
Sure.
Czemu oni każde mięso spryskują sokiem z cytryn? No ale mniejsza.
Oh, crabs.
Co teraz? Aha, musimy iść do skryby. Dlaczego on potem nie może pójść? Tylko musi biegać naokoło.
The inscription on the sand. I'm not sure, but it may be a group of
John, I don't care about the languages. What does this inscription mean?
<laughs> I don't care.
something like stones are alive, or even stones have ears. I'm not...
No, I should...
Fine.
Cóż, widać, że Mike to taki nasz przywódca, z tego co widzę.
Strasznie jest dużo rzeczy trzeba z nim załatwiać.
John found strange symbols on the ground, not far from our camp.
What do these
The stones are alive, or even stones have ears. I haven't told anyone.
No, I have another suggestion. Amy said that she heard her daughter's voice if there's anyone else on the island.
It sounds like we need to check it out.
Słyszę głosy.
But how can we cross the river?
We need a raft. 4 logs will be enough to build.
I'll get them.
And I'll look for a...
Chyba mam kłody przy sobie. Wystarczającą ilość. No, nawet mam aż nadto.
Tom, the island is full of fruit. We can make salad, for example.
Do you think it would be tasty?
And how? Will you make 3 salads? 3 crabs and salad will give us a big...
Musimy zrobić sałatkę. Nie mamy jabłek. Tu są jabłka. Kurczę, nie to, człowieku. Gdzie mamy iść? Gdzieś tam. A niech weźmie jedną cytrynę. Tu była druga, no ale <laughs> nie chce mi się już po nią wracać.
Okay, this will do. Ask Amy where she heard her daughter's voice coming from. Have you seen Amy?
Chyba będę musiał kończyć powoli. Zbudujemy tratwę i...
Mike said you heard Steffi's voice.
I think the voice came from the river.
Northeast. Don't worry.
Odszukaj Steffi. Mam coś do jedzenia. A, mamy tą rybkę w końcu. No ja. Łe, przeszedłem obok niego. No, kurde, człowieku, co ty robisz? Aha, no muszę najpierw zrobić tego questa. A to nie, to tym akcentem zakończymy nasz pierwszy odcinek. Do zobaczenia wszystkim, na razie.